Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku magazynu Tydzień w powiecie. Ponad 120 rodzin w gminie Lubraniec czeka na mieszkania komunalne. W ostatnich latach kolejka ta jednak znacznie się skróciła.
Wszystko za sprawą przejętych przez gminę nieruchomości w Brzezinie, wykorzystywanych wcześniej przez ochotnicze hufce pracy. Adaptacja budynków na mieszkania socjalne prowadzona była systemem gospodarczym przy wykorzystaniu pracowników zatrudnianych w ramach robót publicznych i prac interwencyjnych.
Te tereny przejąłem od pana wojewody, natomiast budynki, które się tu znajdują, adaptuję na mieszkania komunalne.
Lokale na podstawie decyzji Komisji Mieszkaniowej przyznane zostały 25 rodzinom żyjącym w najtrudniejszych warunkach. Wykończenie lokali mieszkańcy wykonywali już we własnym zakresie.
Od listopada ubiegłego roku mieszkamy tutaj w tym mieszkaniu. Dostaliśmy dzięki pana pomocy burmistrza Lubrańca. Staraliśmy się, bardzo jesteśmy uradowani wręcz, tak, że mamy w końcu swoje miejsce, gdzie nie musimy się przejmować, że jest wilgoć, że po prostu na wszystko, co chcieliśmy zrobić, nic nie było odliczane od czynszu, co mieszkaliśmy w Korzeszynku wcześniej. Na dzień dzisiejszy no, staramy się tak jak jest, tak wiadomo, jeszcze troszeczkę pracy brakuje nam i pieniążków, no ale jest wszystko na dobrej drodze, że w końcu będziemy mieli to, co chcemy naprawdę. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi, dzięki panu burmistrzowi mogliśmy dostać to mieszkanie i tą szansę taką, jaką my chcieliśmy dostać dla siebie, dla dzieci, na lepsze warunki życia i bytowe.
Burmistrz obiecuje uporządkowanie terenu wokół budynków mieszkalnych. Być może wkrótce stanie tu również nowy plac zabaw, bo już teraz w Brzezinie mieszka ponad 30 dzieci.
Powstała nowa droga w Mikanowie, gmina Lubanie. Jest to ścieżka pieszo-rowerowa o długości 850 metrów.
Inwestycja realizowana była w ramach istniejącej drogi prowadzącej do licznych posesji. Ścieżka kosztująca blisko 300 tysięcy złotych jest zarazem drogą dojazdową do poszczególnych nieruchomości.
To zadanie zrealizowano przy udziale środków unijnych. W tym tygodniu została ona oddana do użytku. Oznakowanie w części już jest, ale resztę znaków zostanie ustawionych. Ścieżka ta będzie służyła no i na rajdy rowerowe, przejażdżki dla mieszkańców nie tylko Mikanowa, ale i Lubania, ale będzie służyć przede wszystkim mieszkańcom, ponieważ wykonana jest tutaj kanalizacja, jest wodociąg. W tej chwili ta wieś będzie w pełni zurbanizowana, ponieważ mają wszystko.
Wąski, zaledwie 4-metrowy pas drogi wymusił wykorzystanie lepszych materiałów budowlanych, a konkretnie kostki typu polbruk.
Tereny nad Zgłowiączką w Brześciu Kujawskim zostały wydarte naturze.
Niedawne bagna dzięki przeprowadzonym pracom stanowią dziś atrakcyjne miejsce rekreacji i wypoczynku. Jest siłownia na wolnym powietrzu, urokliwy mostek i miejsce na ognisko.
Głównie tereny spacerowe.
Możliwość tym, którzy zajmują się łowiectwem ryb, czyli skorzystania rzeki. Poza tym jest przystań kajakowa zrobiona, gdzie zamierzamy potem wyposażyć obiekty, które mamy w tej okolicy, w kajaki i prowadzić wypożyczalnię. A poza tym te wszystkie rekreacyjne urządzenia, które wszystkim obywatelom mają służyć.
Inwestycja kosztowała ponad 1 000 000 złotych. Połowę sfinansowała Unia Europejska z tzw. Funduszu Rybackiego.
Mieszkańcy Rakutowa już niedługo będą mogli cieszyć się odnowioną świetlicą.
Ponad miesiąc temu rozpoczęły się prace, które całkowicie zmienią oblicze remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Rakutowie. Dzięki tej inwestycji mieszkańcy całej gminy Kowal zyskają wyjątkowe miejsce na wspólne spędzanie czasu.
Jest to jedyna świetlica na naszym terenie, która będzie miała charakter Kujaw. Wewnątrz będą się znajdowały oryginalnie ręcznie malowane kujawskie wzory wykonywane przez panie z kujawskiej fabryki fajansu. Ponadto będzie sala klimatyzowana, dobrze wyposażona, odnowiona kuchnia.
Prace prowadzone są także na zewnątrz obiektu. Ocieplono już fundamenty, jednak tym, co będzie odróżniać rakutowską świetlicę, jest płaskorzeźba strażaka, która została znaleziona w starych murach rozebranego już budynku gospodarczego OSP.
Jesteśmy w świetlicy wiejskiej w Rakutowie. Zadanie obejmuje odnowienie tradycji regionu Kujaw poprzez remont i modernizację tego obiektu. Koszt zadania około 400 tysięcy złotych. Obejmuje roboty budowlane, sanitarne, kanalizacja oraz stworzenie takiego kącika historycznego.
Całkowita wartość inwestycji to niemal 400 tysięcy złotych. Około 50% pochodzi ze środków unijnych. Świetlica ma zostać ukończona w sierpniu tego roku.
Weekendowe burze wywołały wiele szkód na terenie powiatu włocławskiego.
Ulewne deszcze i burze, które przecinały wczoraj niebo nad Włocławkiem, spowodowały, że wiele ulic zamieniło się w rwące strumienie. Na ulicy Lipnowskiej do tej pory kierowcy muszą uważać, gdyż zalegający piasek może utrudniać jazdę. Na szczęście w mieście nie odnotowano żadnych poważniejszych zdarzeń.
Jeżeli chodzi o teren miasta, odnotowaliśmy 4 interwencje. Mieliśmy zgłoszenia o dwóch zalanych piwnicach na ulicy Willowej oraz dwóch zdarzeniach na ulicy Płockiej. Jeden to zalany samochód, drugi zalany parking właśnie przy ulicy Płockiej. Jeżeli właśnie chodzi o ulicę Płocką, ten zalany samochód właśnie na skutek tego, że po prostu woda nie nadążała odpływać i poziom był tak wysoki, że doszło do zalania samochodu, jak również tego parkingu, o którym wcześniej wspomniałam.
Znacznie większe szkody burzowa aura wywołała na terenie powiatu włocławskiego. Grad zniszczył część upraw, a silne podmuchy wiatru dały się we znaki przede wszystkim mieszkańcom gminy Lubanie.
Żeśmy mieli parę takich zgłoszeń, w sumie był takich poważnych zdarzeń było 6. Najbardziej ucierpiała północna część powiatu włocławskiego, Gmina Lubanie, gdzie tam doszło do zerwania trzech dachów, szczególnie w Probostwie Dolnym, gdzie połowę tego dachu z domu mieszkalnego zostało zrzucone. W tym muszę tu podkreślić, że zareagowały bardzo szybko władze gminy Lubanie i wspomogli tych ludzi. Mieliśmy również pożar zboża w miejscowości Rakutowo, gmina Kowal, od uderzenia właśnie pioruna.
Utrzymujące się od wielu dni wysokie temperatury mogą sprawić, że burz będzie jeszcze więcej. Dlatego apelujemy o rozwagę i unikanie miejsc, które mogą przyciągać pioruny, jak choćby wysokich drzew czy słupów energetycznych.
Dzięki dodatkowym środkom z Unii Europejskiej prawdopodobnie mieszkańcy powiatu zyskają nowe miejsca dostępu do darmowego internetu.
Komputer z dostępem do internetu w miastach to rzecz naturalna. Na wsiach jest jednak wiele terenów, które nie mają odpowiedniej infrastruktury technicznej. Z pomocą przychodzą środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa. Ogłoszenie nowego konkursu było możliwe dzięki nagrodzie finansowej za sprawne wdrażanie środków unijnych w regionie.
Po to, żeby rozbudowywać własne serwery, tworzyć darmowe, bezpłatne punkty Wi-Fi. Przewidujemy i szczególnie preferujemy takie w bibliotekach gminnych, gdzie można poza Wi-Fi będzie stanowisko komputerowe bezpłatne, będzie możliwość dla skorzystania z tych, którzy nie mają takich możliwości, drukarka, zarówno jeżeli chodzi o dorosłych, jak i o dzieci. I na to mamy 12 milionów złotych na wnioski przede wszystkim od samorządów gminnych, instytucji, jednostek samorządowych. Czekamy w sierpniu.
Z programu mogą skorzystać zarówno samorządy gmin, jak i powiatów. Jak przyznaje wicestarosta włocławski, dużą rolę odgrywa czas, ponieważ przygotowanie prawidłowego wniosku wymaga wiele pracy.
My w powiecie dyskutujemy na ten temat, czy jest jakaś szansa, abyśmy z tych środków skorzystali. Jak wiemy, mamy szereg swoich instytucji, są to szkoły ponadgimnazjalne, DPS-y, domy dziecka. Myślę, że spróbujemy tak zrobić, aby na bazie tych instytucji zrobić taki projekt, żeby te środki trafiły na teren powiatu włocławskiego.
Rozstrzygnięcie konkursu ma nastąpić w grudniu. Jest więc szansa, że w nowym roku placówki kulturalne i oświatowe z naszego regionu zyskają nowe stanowiska komputerowe z dostępem do internetu.
Już w najbliższą sobotę, 26 lipca, odbędzie się we Włocławku druga edycja pikniku militarnego.
Swoją obecność zapowiedzieli miłośnicy militariów oraz kolekcjonerzy pojazdów militarnych i terenowych. Zaplanowano również specjalne pokazy. Udostępniona zostanie strzelnica, na której będzie można sprawdzić celność w strzelaniu z wiatrówek. Jedną z głównych atrakcji będzie także pokaz kolekcji pojazdów militarnych i terenowych, którymi dysponuje Stowarzyszenie Patrol Włocławek wraz z zaproszonymi przyjaciółmi.
Zapraszamy na strzelnicę, na teren byłej strzelnicy wojskowej. Tam będzie przygotowany piknik militarny, jednodniowa impreza z udziałem i myśliwych, i nadleśnictwa, i Centrum Edukacji Ekologicznej, i z miastem oczywiście, Centrum Organizacji Pozarządowych.
Z kolei w niedzielę 27 lipca w Choceniu nad Jeziorem Borzymowskim na mieszkańców naszego regionu czeka kolejna impreza w ramach promowanej przez gminę Włocławek i Stowarzyszenie LGD Dorzecza Zgłowiączki akcja Zdrowa Ryba. Tego samego dnia o godzinie 15 władze Chocenia zapraszają na wyjątkowe spotkanie na stadionie.
Kolejną imprezą, która odbędzie się już w Choceniu, są coroczne manewry strażackie. Strażacy zaprezentują swoją gotowość bojową, a po manewrach czeka nas znakomita zabawa. W tym roku gwiazdą będzie zespół After Party.
Ostatni weekend lipca zapowiada się zatem militarnie i smacznie.
Już po raz drugi mieszkańcy gminy Baruchowo mieli okazję wziąć udział w rajdzie rowerowym z Zieloną Kolejką.
W minioną sobotę wszyscy wielbiciele wycieczek rowerowych mieli okazję wziąć udział w drugim familijnym rajdzie rowerowym z Zieloną Kolejką, który odbył się w Baruchowie.
W tym roku trasa przewiduje około 50 km po terenach gminy, większości gminy Baruchowo. Chcemy zwiedzać różne zakątki na terenie gminy Baruchowo. Z tym też będą związane potem pytania na zakończenie rajdu, gdzie są przewidziane dosyć ładne nagrody. Dlatego też wszyscy biorący udział w rajdzie będą musieli słuchać, obserwować, co po trasie będą widzieć, bo będą pytania. Kończy się w Zielonej Szkole, jedziemy też przez gminę i miasto Kowal, poprzez Dębniaki w Zielonej Szkole kończymy kiełbaskami. Tak chcemy skończyć ten rajd piknikowo w takiej całej dużej rodzinie.
Tegoroczny rajd różnił się nieco od poprzedniego. Zielona Kolejka tym razem jechała na końcu peletonu, mając za zadanie zabierać po drodze osoby, które nie wytrzymały tempa jazdy bądź zwyczajnie chciały odpocząć. Choć rajd z Zieloną Kolejką zorganizowany został po raz drugi, to większość cyklistów wzięła w nim udział po raz pierwszy, chcąc miło spędzić sobotnie popołudnie.
Myślę, że to chodzi tutaj o takie spotkanie właśnie, bo tu wielu znajomych naszych jedzie też rowerami, motorami i to chodzi o takie spędzenie czasu, rodzinne spędzenie czasu wśród znajomych i taka dobra zabawa ogólnie.
Moim zdaniem ciekawe coś, nowe doświadczenie, no i można zwiedzić okolice.
Dla mnie sama jazda na rowerze jest przyjemnością.
Pierwszy raz bierze Pani udział w takim dzisiejszym tym rajdzie rowerowym?
Pierwszy raz, pierwszy.
A ciuchcia? Ma Pani zamiar wsiąść, przyjechać?
Nie, absolutnie. Ja nie dopuszczam tego w ogóle do siebie, że na ciuchcie wsiądę albo gdzieś na samochód inny. Nie, nie, nie.
No oczywiście, miło spędzić czas, porozmawiać.
A przy tym upale tak długa trasa, niezbyt wycieńczająca?
No, może troszeczkę, ale dla chcącego nic trudnego.
W sobotnim rajdzie udział wzięło 130 cyklistów, którzy łącznie pokonali trasę liczącą około 42 km.
Miniona sobota przyniosła wiele emocji wielbicielom zaciętej rywalizacji i pasjonatom koni.
W minioną sobotę na pasjonatów koni i rywalizacji sportowej czekała niezła gratka. A wszystko za sprawą szóstych regionalnych zawodów w powożeniu zaprzęgami parakonnymi, które odbyły się na lotnisku w Kruszynie.
W naszej lidze obowiązuje po prostu regulamin taki, że jedziemy po prostu na zręczność. W tej chwili, przedtem jeździliśmy same kegle, w tej chwili jest urozmaicone o tą przeszkodę maratonową i po prostu są też piłeczki, gdzie po prostu są zrzutki liczone i kto przyjedzie w najlepszym czasie, najmniej zrzuci, po prostu wygrywa.
Na zawodach można było podziwiać 10 rywalizujących zaprzęgów. Jednak jak przyznają powożący, ten sport to niełatwa dyscyplina. By odnosić sukcesy w tej dziedzinie, należy dużo trenować i kochać swoją pasję.
No jak we wszystkim, przede wszystkim trzeba być systematycznym i ćwiczyć. Nie ma, to nie jest coś takiego, że osiągnie się coś, robiąc coś z doskoku. Po prostu trzeba codziennie, codziennie, codziennie i nic więcej.
Ale poza tym chyba trzeba też to lubić, prawda?
<laughs> To są żywe zwierzęta i tak jak człowiek musi człowiekowi wybaczać błędy, to tak jak konie jak kochają, to też wybaczą błędy i uratują czasami <laughs> od zrzutki.
No trening, żmudny trening i to.
Ale na czym on polegał?
No jeżdżenie w tych keglach, no i ćwiczenie koni w prawo, w lewo, żeby ładnie to wszystko skręcało, nie?
Lotnisko w Kruszynie przyniosło szczęście włocławskiej drużynie, która zajęła pierwsze miejsce w zawodach. Jednak na wszystkich uczestników konkursu czekały drobne upominki.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.